No, proszę pana, co za pytanie.
Takie dobre.
No myślę, że najlep- na lepsze.
Tak?
Proszę pana, przykro nam jest, jako rodowitym Przemyślanom, że w takim mieście żyjemy.
mhm.
Nic się nie dzieje i się nie będzie działo. I tyle mam do powiedzenia.
Ja wiem, ja nie wiem jak to, czy lepiej, czy gorzej.
No ale jak pan myśli?
No ja nie wiem.
A panu jest jak, lepiej czy gorzej?
A,
tak samo, bez zmian.
Bez zmian.
No chyba się na lepsze zmieniło. Na lepsze.
Na lepsze? Czy na lepsze zmienia, czy na gorsze?
Na lepsze.
Na lepsze? Pan myśli?
Myślę, że chyba na lepsze. Moim zdaniem to lepsze, coraz lepiej jest.
Ja według mnie to na gorsze.
Tak?
To znaczy trudno mi powiedzieć, zależy dla kogo.
A no dla pani.
Dla mnie na lepsze.
Trudno mi powiedzieć. Jakoś tak nie uczestniczę teraz.
W życiu.
W życiu <laughs> Przemyśla.
Jak pan Na gorzej?
Najgorzej. Na co to?
Oho.
Katastrofa, ja tego.
Lepsze. Jak pani uważa?
Nie wiem, mieszkam na obrzeżach.
Cóż, ostatnio i tak nie jestem w mieście, nie przesiaduję, tylko jestem studentem.
Czyli ciężko?
Więc ciężko powiedzieć mi teraz.
Myślę, że na lepsze widać inwestycje i wszystko, prawda, a tak na gorsze, no z punktu socjalnego, no nasze miasto upada. No.
Tak.
Nie dziwmy się, wszystko, ludzie tutaj starzy przeważają, młodych nie ma, wszystko wyjeżdża, więc...
Moim zdaniem na lepsze, ale to dla mnie nie jest ważne, bo nie, nie wiążę swojej przyszłości z tym miastem. Nie widzę tu perspektyw. No poprawę widać, tam powstają jakieś nowe obiekty typu McDonald's, galeria, yy, Brama Przemyska. No, to są takie zmiany widoczne, ale czy one poprawiają jakość życia? No, raczej, raczej nie. Poza tym ktoś za to musiał zapłacić. Te rzeczy są widoczne, ale a, a zadłużenie?
Bezdom...
Jako bezdomny.
Tak, jako bezdomny.
Nie zmieniło się nic. Byłem ostatnio, bo jestem tu od szóstego grudnia ubiegłego roku, a byłem tu ostatnio w lipcu tamtego roku.
mhm. mhm. Mhm.
Jako bezdomny.
Mhm.
Schronisko Talberta mnie nie przyjęli, bo tam tylko są ci, co mają rentę, emerytury. Co płacą za schronisko? pięćset sześćdziesiąt złotych.
Proszę pana, ja ogólnie Przemyśl lubię, mimo że nie jestem przemyślaninem.
Mhm.
To jest dla mnie przejaw nielokalnego patriotyzmu, ale prze, przejaw tego, że to, co miałem na przykład w dzieciństwie i w młodości, to jest i większe, i ładniejsze, i starożytne w sensie historycznym, prawda? Dlatego Przemyśl będzie zawsze ładniejszy niż Rzeszów, niż moje rodzinne miasto Przeworsk i tak dalej.
Proszę pana, bo tutaj są tylko obiecanki. Miały powstać park wodny, później coś jeszcze innego. Nic nie powstało. Normalnie nic.
W mieście, żeby nie budowali prywatnych y, przedsiębiorstw, budowali to coś dla, dla ludzi.
Coś lepszego dla młodzieży. Więcej takich miejsc, gdzie można się spotykać ze znajomymi.
Bardzo dużych, proszę pana. Przede wszystkim ten bazar, ten bałagan na tym bazarze jest cyrk.
To znaczy, żeby ludzie mieli pracę, prawda?
Ja wiem, co u nas można zmienić. To wojna, rewolucja idzie, to co może być.
Remontów starych kamieniczek.
W sumie ciężko też powiedzieć.
A wiąże pan swoją przyszłość z miastem, czy...
Raczej nie.
Zmian trochę w drogach, infrastruktura też upada. Można było stworzyć miejsca pracy też dla młodych.
Zmian? Myślę, że coś, co przyciągnęłoby młodych ludzi. Może jakiś ro rozwój uczelni. Postawiłbym właśnie na rozwój uczelni.
Nie chciałbym widzieć tego wujka Szwejka.
Dlaczego?
Bo dlaczego? Ja siądę koło niego, pijąc piwo, jego ze straży miejskiej nie wygoni, a mnie wygoni. <laughs> Przemyśl się nie zmienił. Starzeje się to miasto.
Tak.
Nie, nie, Młodzieży nie brakuje.
Nie?
Starszych ludzi też nie brakuje. Tylko brakuje takich pośrednich między młodzieżą a starszymi. Już takich ludzi koło czterdziestki. Jak Przemyśl był miastem wojewódzkim, bo ja tu mieszkałem wtedy, w schronisku, handlowałem. To było miasto wojewódzkie, a teraz wszystko ukrada Rzeszów. On da dowód bezdomnego?
Aha.
Zameldowania nie ma.